Czy miałeś kiedyś dziwne uczucie, że przeżywasz coś na nowo? Czy znasz miejsce, którego nigdy nie odwiedziłeś, rozpoznajesz wygląd, który właśnie spotkałeś, lub tęsknisz za czymś, czego nie potrafisz nazwać? To tak, jakby część ciebie znała historię, której twój umysł jeszcze nie pamięta. Może dzieje się tak, gdy słuchasz starej piosenki, dotykasz zniszczonej od stuleci ściany lub idziesz ulicą w innym kraju i czujesz, w niewytłumaczalny sposób, że wracasz do domu. Te chwile wydają się małe, ale niosą ze sobą coś gigantycznego. Szept ducha mówiącego już tu byliśmy. Nauka nazywa to zbiegiem okoliczności. Umysł próbuje to wyjaśnić jako déjà vu, ale dusza, dusza uśmiecha się w milczeniu, ponieważ w głębi duszy wie, że to życie to tylko kolejny rozdział w podróży, która rozpoczęła się na długo przed tym, jak wzięła pierwszy oddech. I wtedy pojawia się pytanie, które wszystko zmienia. Dlaczego czujesz, że to nie jest twoje pierwsze życie? Może dlatego, że tak naprawdę nie jest. Starożytne tradycje duchowe zawsze utrzymywały, że dusza jest podróżnikiem, nieustannie uczącym się fragmentem światła, ubierającym się ciało po ciele, wiek po stuleciu, aż w pełni przypomni sobie, kim jest. Nic, co przeżyłeś, nie jest stracone. Każda emocja, każdy wybór, każdy ból i każda miłość są zapisane w niewidzialnym polu, które ci towarzyszy i kształtuje to, kim jesteś dzisiaj. Dlatego nic w tobie nie jest przypadkowe. Nie twoje lęki, nie twoje talenty, nie ta intuicja, która cię prowadzi, gdy wszystko wydaje się niepewne. Są to ślady dawnego życia, subtelne wspomnienia, których czas nie zatarł. Jeśli ten temat coś w tobie budzi, to nie przypadek. Być może twoja dusza próbuje sobie przypomnieć siebie, sięgając poprzez ciszę czasu, aby powiedzieć ci, że w twojej historii jest o wiele więcej niż na pierwszy rzut oka się wydaje. A jeśli to uczucie nie jest wyobraźnią? A jeśli to echo twojej wieczności prosi cię o przebudzenie? Bo zapomnienie nigdy nie jest całkowite. W tysiąc pamięci duszy zawsze jest świetlisty punkt, czekający na odpowiedni moment, aby zapalić się. Jest coś dziwnego we wspomnieniach, które nie należą do tego życia. Nie pojawiają się jako wyraźne sceny, ale jako echa, subtelne wibracje, które krzyżują się w czasie i docierają do nas w przebraniu intuicji. To ten niewyjaśniony dreszcz, natychmiastowe rozpoznanie, uczucie „przeżyłem to już wcześniej”, które pojawia się, zanim w ogóle spróbujesz zrozumieć. Ciało można narodzić się na nowo, ale dusza nigdy nie zaczyna się od zera. Nosi w sobie niewidzialne archiwum, na które składają się emocje, nauka i doświadczenia wykraczające poza granice ciała. Kiedy coś budzi ten plik, czujesz to i żadna ilość rozumowania nie jest w stanie uciszyć tego uczucia.
Starożytne tradycje nazywały to zasłoną zapomnienia. Podczas reinkarnacji dusza zanurza się w nowe ciało i nową historię, a ta zasłona zakrywa jej stare wspomnienia, dzięki czemu nauka może być kontynuowana swobodnie. To akt miłości. Gdybyśmy pamiętali o każdej stracie, każdym bólu, każdym błędzie z przeszłości, być może nigdy nie mielibyśmy odwagi zacząć od nowa. Ale zapomnienie nie jest całkowite. Otwierają się małe pęknięcia w snach, w synchronicznościach, w nieprawdopodobnych zbiegach okoliczności. Są jak okna, przez które dusza oddycha trochę tym, co było. Dlatego niektóre piosenki poruszają cię bez powodu, niektóre krajobrazy uspokajają cię jak dom, a niektóre twarze poruszają cię jak ponowne spotkanie. Czas może wymazać imiona, ale nie wymazuje energii. A kiedy ponownie rozbrzmiewa stara wibracja, jest to jak dźwięk odległego dzwonu wzywającego cię do domu. Te echa nie są na zewnątrz, są wewnątrz, zapisane w najgłębszej przestrzeni świadomości. To dusza próbująca rozpoznać siebie pośród głosów teraźniejszości. Więc kiedy świat wydaje się zbyt znajomy, nie bój się. Może to być po prostu wieczność, która cię pamięta. Może to być życie, które odrzuci kawałek tego, kim zawsze byłeś. Czasem te echa są tak silne, że pozostawiają widoczne ślady, znaki, które przecinają ciało i czas, przypominając nam, że dusza nigdy nie zapomina tego, co ją przemieniło. To są niewidzialne ślady duszy. Niektórych znaków nie trzeba widzieć, żeby je rozpoznać. Żyją w przestrzeni pomiędzy tym, co czujesz, a tym, czego nie potrafisz wyjaśnić. Są to niewidzialne ślady duszy, pozostawione przez doświadczenia przekraczające granice jednego życia. Być może już to poczułeś. Déjà vu tak intensywne, że wydawało się, że czas się zagina. Dźwięk, zapach, światło w pomieszczeniu. Wszystko jest jak coś, co nigdy się nie wydarzyło. Umysł próbuje racjonalizować, ale serce po prostu szepcze. Doświadczyłem tego. Te chwile to małe luki w kosmicznej pamięci. Są to wspomnienia, które prześlizgują się przez szczeliny zasłony, udowadniając, że zapominanie jest niedoskonałe i że duch czasami pamięta na swój własny sposób. Inne marki ujawniają się w talentach, które wyrastają znikąd. Dzieci, które grają na instrumentach, nigdy się nie uczą, dorośli, którzy opanowują język, którego nigdy się nie uczyli, lub ludzie, którzy odczuwają niewytłumaczalny pociąg do kultury, okresu historycznego, zawodu. D. Są to dary odziedziczone od innych istnień, fragmenty wiedzy, których czas nie był w stanie wymazać. Są też lęki irracjonalne, tak stare, że nie mają przyczyny w tym życiu.
Strach przed utonięciem, ogniem, tłumami. Często są to traumatyczne wspomnienia, które krzyżują się z kolejnymi wcieleniami, prosząc jedynie o zrozumienie i uzdrowienie. Dusza nie chce cię przestraszyć. Ona chce cię uwolnić. Nawiązują się także natychmiastowe połączenia, spotkania, które przypominają ponowne spotkanie. Spotykasz kogoś i czujesz, że istniała już więź, stare uczucie, przerwana historia. Dusze te rozpoznają się po polu energetycznym, a nie po twarzy. Są to spotkania w podróży, ciche pakty, które spełniają się życie po życiu. Jeśli którakolwiek z tych marek żyje w tobie, nie ignoruj ich. To nie przypadek, to przesłania od ducha, przypominające nam, że życie to coś znacznie większego niż pojedyncze przejście przez ziemię. Jeśli doświadczyłeś czegoś takiego, podziel się swoim doświadczeniem. Być może twoja historia obudzi uśpione wspomnienie w innej duszy, która również próbuje rozpoznać siebie. Bo te marki to nie tylko pamiątki, to mapy, które pokazują, gdzie zatrzymała się twoja dusza i dokąd jeszcze musi dotrzeć. Czy zauważyłeś, że niektóre zdarzenia wydają się powtarzać? Ci sami ludzie o różnych twarzach, te same błędy w innych scenariuszach, te same bóle, jakby wszechświat nalegał na tę samą lekcję. Te powtórzenia nie są karą, są to kody duchowe, których dusza używa, aby zapamiętać to, czego jeszcze się nie nauczyła. Gdy ciało się starzeje, dusza dojrzewa, a każdy powtarzający się cykl jest lustrem, w którym widzi siebie trochę lepiej. Nazywamy to karmą, ale z czasem słowo to zostało źle zrozumiane. Karma nie jest karą, to równowaga. To sposób, w jaki życie przywraca duszy doświadczenia, które zasiała, aby mogła poczuć drugą stronę, zrozumieć skutek i wybrać inaczej. Dlatego czasami przyciągasz ten sam typ relacji, stajesz w obliczu tego samego rodzaju straty lub doświadczasz tego samego konfliktu pod przykrywką czegoś nowego. To nie pech, to echo starej lekcji, którą trzeba dokończyć. Dusza stwarza możliwości, dopóki nauka nie zamieni się w mądrość. Wyobraź sobie życie jako duże kosmiczne lustro. Wszystko, co wysyłasz, myśli, emocje, działania, wraca nie po to, aby cię ukarać, ale aby pokazać ci, co jeszcze wymaga uzdrowienia. Jeśli ofiarujesz miłość, odbiciem będzie pokój. Jeśli wywołuje strach, odruchem jest wyzwanie. Życie jest zawsze sprawiedliwe, nawet jeśli wydaje się trudne. Powtórzenia są portalami transformacji. Kiedy w końcu zrozumiesz, co wymaga zmiany, cykl rozpływa się jak mgła na słońcu. I coś w tobie się rozszerza. Lekkość, którą znają tylko ci, którzy naprawdę się nauczyli. Być może tym, co dzisiaj najbardziej boli, jest właśnie dziedzina nauki, którą wybrała Twoja dusza przed narodzinami. Być może przeszkodą, której tak bardzo chcesz uniknąć, jest nauczyciel, którego najbardziej potrzebowała ponownie spotkać. Dusza nie szuka pocieszenia, szuka ewolucji. Dlatego powtórzenia są ukrytymi prezentami, zaproszeniami do uwolnienia się od starych więzi i zrobienia przestrzeni dla nowych częstotliwości miłości i świadomości. I w tym momencie tajemnica się pogłębia, bo jeszcze zanim się urodził, jego dusza rysowała już każdy zakręt tej drogi. Przekroczmy teraz zasłonę zapomnienia i przypomnijmy sobie, co dzieje się, zanim zacznie się życie. Zanim się urodziłeś, już wiedziałeś. Wiedział, kogo spotka, jakie więzi go ukształtują i jakie wyzwania sprawią, że się rozwinie. Wszystko zostało starannie zaplanowane, nie jako sztywne przeznaczenie, ale jako mapa możliwości narysowana przez twoją własną duszę. Na poziomie duchowym, przed pierwszym oddechem, następuje chwila głębokiej jasności. Dusza dokonuje przeglądu tego, czego doświadczyła, czego się nauczyła i co jeszcze potrzebuje uzdrowienia. Prowadzona przez istoty światła i mądrości wybiera idealny kontekst do kontynuowania swojej podróży. Ciało, rodzinę, kraj, a nawet czas historii. Nic nie jest dziełem przypadku. Każdy element jest częścią kontraktu ewolucyjnego. Dlatego urodziłeś się dokładnie tam, gdzie się urodziłeś. Nie w innym miejscu, nie w innym czasie. Jego duch wiedział, że ci ludzie i te okoliczności będą idealnymi narzędziami dla jego rozwoju. Niektóre dusze wybierają historie łagodne, pełne miłości i stabilności. Inni wybierają burzę, nie dlatego, że zasługują na cierpienie, ale dlatego, że wiedzą, że to w ciemności światło świeci najjaśniej. Ale gdy przejdziesz przez portal życia, coś się wydarzy. Zasłona zapomnienia zakrywa pamięć duchową. Jest to boski mechanizm gwarantujący prawdziwą naukę. Gdybyś pamiętał o wszystkim, o każdym bólu, każdej stracie, każdej starej obietnicy, życie straciłoby sens dokonywania wyborów. Wolna wola przestałaby istnieć. Zapomnienie jest więc aktem miłosierdzia. Pozwala zacząć od nowa bez obciążeń z przeszłości, mimo że lekcje nadal odbijają się echem jak intuicja. I wtedy zaczyna się przebudzenie. Kiedy dusza, nawet nie pamiętając, rozpoznaje. Sen, który się powtarza, uczucie, które nalega, wołanie, które nigdy się nie kończy. Jest to pamięć duchowa, która próbuje się wyłonić i szepcze, że za każdym zbiegiem okoliczności kryje się coś więcej. Intuicja jest głosem tej starożytnej umowy. Za każdym razem, gdy czujesz, że jesteś na dobrej drodze, nawet nie wiedząc dlaczego, twoja dusza potwierdza, to jest to, co wybraliśmy. Zapomnienie chroni, ale przebudzenie uwalnia.
I właśnie podczas tego przebudzenia znaki zaczynają się nasilać, zbiegi okoliczności, sny, emocje i wróżby, przypominając nam, że dusza nigdy nie śpi całkowicie. Ona tylko czeka na odpowiedni moment, żeby o tobie pamiętać. Przebudzenie rzadko zdarza się jednocześnie. Nadchodzi powoli, jak świt, który zwiastuje słońce, zanim wzejdzie. Na początku to tylko irytacja, lekki niepokój. To uczucie, że jest coś więcej, nawet gdy wszystko wydaje się na swoim miejscu. Następnie sygnały zaczynają się mnożyć. Myślisz o kimś, a on wysyła ci wiadomość. Spójrz na zegar, zawsze pokazuje te same liczby. Usłyszane losowo zdanie odpowiada na pytanie, które przemilczałeś. Zbiegi okoliczności? Niedokładnie. Są to synchroniczności. Krótkie notatki, które dusza wysyła do świadomego umysłu, mówiąc: obudź się, jestem tutaj. Znaki pojawiają się także w snach. Niektóre są tak wyraziste, że budzisz się z bijącym sercem i czujesz zapach miejsca, w którym nigdy nie byłeś. Inni przynoszą symboliczne przesłania, jakby ktoś próbował cię nauczyć czegoś poza słowami. Podczas snu ciało odpoczywa, ale dusza podróżuje. Nawiązuje kontakt z subtelnymi płaszczyznami, spotyka duchowych przewodników, a czasami na nowo przeżywa fragmenty swoich innych podróży. Intuicja staje się silniejsza. To nie jest myśl, to cicha pewność. Ostrzega cię, gdy coś nie jest dopasowane, nawet jeśli wszystko wydaje się idealne. A kiedy za nią podążasz, wszystko płynie lekko, jakby wszechświat potwierdzał każdy krok. Z drugiej strony, ignorowanie tego zaczyna boleć, ponieważ przebudzona dusza nie może już znieść życia poza swoją prawdą. Kolejnym objawem jest wrażliwość emocjonalna. Zaczynasz odczuwać więcej, radość innych, ból świata, piękno prostego zachodu słońca. Łatwo płaczę, ale nie ze smutku. To tak, jakby serce stało się większe, otwarte na całość. Ta ekspansja to dusza pamiętająca o swojej jedności ze wszystkim, co istnieje. I wreszcie uczucie najgłębsze ze wszystkich – powrót do domu. Nie fizyczny dom, ale stan istnienia. Jakbyś po niezliczonych życiach zaczął rozpoznawać siebie w lustrze własnej świadomości. Przebudzenie nie polega na przypomnieniu sobie, kim byłeś. Chodzi o pamiętanie, kim jesteś, wieczną iskrę w procesie zapamiętywania. Kiedy zaczynamy sobie przypominać, kim jesteśmy, często zdarza się, że część nas wpada w emocje. To dusza rozpoznająca starożytne prawdy, a wraz z nimi bóle, których być może nigdy nie będziesz w stanie wyjaśnić. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie przypadek. Czujesz w sobie ból, może stary, może zapomniany, który prosi o uznanie. Duchowy ból, który niesie ze sobą ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie potrafisz wyjaśnić, a które zawsze tam były. Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To było lustro, szept własnej duszy, powołanie, A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w pewnym momencie twoja klatka piersiowa zacisnęła się, oczy wypełniły się lub na powierzchnię wypłynęło niewytłumaczalne wspomnienie, być może dzieje się tak dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które dźwigały już więcej niż powinny i nadal próbują zrozumieć dlaczego. Dlatego już teraz zapraszam cię do pójścia o krok dalej. Głęboki krok. Duchowy. Jest to konieczne. Zapraszam do zapoznania się z cyfrową książką Dziewięć duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu. To nie jest zwykły e-book. To bezpośredni przewodnik dla starych dusz, duchowa mapa, która odsłania ukryte rany, głębokie przyczyny twojego egzystencjalnego zmęczenia i możliwe ścieżki przebudzenia, uzdrowienia i wreszcie zrozumienia, po co tu przyszedłeś. Naprawiono. Kliknij z otwartym sercem. Zapraszam cię do odkrycia tego, co twoja dusza już wie, ale musi o tym pamiętać, bo stare dusze też zasługują na odpoczynek. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. A kiedy to wspomnienie ożyje, podróż zmieni się na zawsze, bo przestajesz żyć jak ktoś, kto szuka, ale jakby pamiętając o ścieżce, którą dusza podąża od dawna. Kiedy dusza się budzi, uświadamia sobie coś prostego i ogromnego jednocześnie. Podróż nigdy się nie skończyła. Wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, każde spotkanie, każda strata, każdy uśmiech, jest częścią niewidzialnej nici, która prowadzi cię z powrotem do źródła. Nic nie poszło na marne, ani błędy, ani czekanie, ani cisza. Wszystko było przygotowaniem. Zaczynasz N skłaniają się ku temu, że życie nie jest linią, ale stale rozszerzającym się kołem. Każda tura przynosi nowe możliwości, by lepiej kochać, szybciej przebaczać, wybierać bardziej świadomie. Wyzwania nie znikają, ale przestają być wrogami. Stają się nauczycielami. Przypominają, że przybyliście na ziemię nie po to, aby uciec od bólu, ale aby przekształcić go w światło. I w tym momencie rodzi się prawdziwa wolność. Kiedy zrozumiesz, że nic nie jest przeciwko tobie, a jedynie w służbie twojego rozwoju. Dusza nie szuka szczęśliwych zakończeń, szuka zrozumienia. A kiedy przychodzi to zrozumienie, cierpienie rozpływa się jak mgła przed słońcem. Wtedy coś się zmienia. Pośpiech ustępuje obecności. Potrzeba udowadniania ustępuje pragnieniu służenia. Dojrzała dusza rozumie, że ewolucja nie polega na wzroście, polega na otwarciu. To pozwolenie światłu, które już w tobie istnieje, rozszerzyć się i dotknąć innych istnień. A kiedy to zrobisz, koło życia nadal się kręci, ale teraz w innym tempie, bardziej świadomie, lżej i bardziej świetliście. Przestajesz żyć tylko dla siebie i zaczynasz żyć przez siebie. Staje się mostem, kanałem, latarnią morską. I nie zdając sobie z tego sprawy, realizuje cel, który zaplanował jeszcze zanim się urodził. Więc następnym razem, Gdy poczujesz, że to nie jest twoje pierwsze życie, zaufaj temu uczuciu. Ona jest prawdziwa. Jest to echo mądrości, która pochodzi z daleka i wzywa cię z powrotem do centrum. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, subskrybuj, udostępnij i przekaż tę wiadomość dalej, ponieważ kiedy jedna dusza się budzi, zapala inne. I tak właśnie zmienia się świat. Od środka. A może za tą zasłoną wciąż kryją się tajemnice. Sekrety, które czas z miłości pozwala nam odkryć tylko wtedy, gdy jesteśmy na to gotowi. W końcu, co by było, gdyby dusza nadal skrywała w sobie historie, których nawet sam wszechświat nie odważył się opowiedzieć? Teraz twoja kolej na działanie. Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Kup teraz swoją cyfrową książkę Dziewięć duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu i odkryj, jak zastosować te potężne nauki w swoim codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i szybko się kończą. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż do pewności siebie i uzdrowienia, na które zasługujesz.